Witajcie serdecznie, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Witaj się z Wami ZdrapkoMisia. Słuchajcie, tutaj chciałam od jednej i od drugiej strony zacząć drapać i naddrapać. Poleciałam po kontrolnych, ale je tu nakryłam. Jedną, jednej nie nakryłam. Yy, więc zaczniemy od tej zdrapki. Muszę ją delikatnie, teraz też szukam. Bardzo delikatnie, słuchajcie, ponieważ odkryłam kontrolną. Ja się na tych kontrolnych nie znam, ale drugą, kochani, mam już nienaddrapaną, więc myślę, że to wybaczycie mi, bo już mówię, tu się zdenerwowałam, bo kontrolny oddrapałam i mówię nie, mówię nie. Mówię, to miał być taki mój krzyżówkowy relaks. K N. Mhm. K N sobie tutaj zdrapiemy. N i K. Na razie się nic nie tworzy. Zobaczymy. Ja już się tu rozkojarzyłam, słuchajcie, tym wszystkim. Ale E i D. E jest w ateizmie, D jest tu, E w centymetr, w elektryku, w elfie, L, D, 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 po trzy D, E i D jest w edylu, E, no i tyle. I tyle, i tyle. B, R. Mamy B w Albie, R w Aronii. Raj nam powstaje.
R. Dobra, no i tu. R, B, B, R jest w krze. Została nam kra. R i B. S było. Tutaj odkrywam te literki. Tu musiałam zakryć. Jeszcze tą zakryję. O. Żeście pewnie ją widzieli, ale dobra. Pro, tuż prowizja. Dobra. No i zobaczymy, co tu nam cztery litery dadzą. G, G, L, L, Atella, to jest drugi wyraz. E, C było. C było. W nie było. G, L, G, L, L. Było K, więc elektryk jest. To jest które słowo? Atella, elektryk. Na razie drugie słowo. Ale L G jest alba. To jest trzecie słowo. Dobra. L, G, G, G i tyle. No i L. Tu Edyl powstał i jest K Edyl. Zobaczymy. W, W i U. U i W. W, walc. W, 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 W. A, D było. Więc tu jest Ada i data. To ile tu jest słów? Zaraz wam powiem. <laughs> Ale to za chwilę. Bo już się tutaj z, z, zgubiłam.
U i W. To jest wygrana krzyżówka. Tylko zobaczymy ile, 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 ile. Dobra, liczymy słowa. Ada jedno, data drugie, Alba trzecie. Alba trzecie, Alba trzecie, Walc czwarte, Atylla piąte, Raj szóste słowo, sześć. Jeszcze raz sprawdzimy sobie. A nie. Jezu, ile tu jest tych słów? Boże, jedyny. Elektryk jeden, Raj dwa, Atylla trzy, Alba cztery, Ada pięć, Walc sześć. Ja coś pomieszałam. Na palcach trzeba. Ada, data, Alba to trzy, elektryk cztery, raj pięć, walc sześć. Nie, tu mam cztery. Walc, Atella, raj, elektryk. To są cztery. I tu są trzy. Alba, Ada, data. Bra, o Jezu. Boże. Siedem słów? Że to stuwa jest? W tej krzyżówce? O ciechrzanie. Odkrywam. Boże, jedyny. D D D. Krzyżówka z numerkiem trzydziestym dziewiątym za pięć złotych, aż mi się gorąco zrobiło. Słuchajcie, stuwa. O Boże. Stuwa w krzyżówce. Za pięć złotych. Brawo. Brawo, ojej. A jeszcze mam czterdziestą czwartą do zdrapania. Dobra. I tak jest plus. Bo ja mam tego wkład, wkładu w odcinek, kochani, dychę. Dychę. Czego z tym ateizmem nie chcieli? Dychy. O, dziesięć złotych nie chcieli dać, ale dali stówę, bo to D D D to jest na stówę. Ja tu mam ten. Brawo. Brawo, to jest mój rekord w tej krzyżówce. Nie no. Super. Brawo. Zobaczymy, co czterdziesta czwarta sobie. Czy coś dołoży. Ja już jestem oszołomiona, kochani. Oho, ho. Sorry za te... <laughs> Mówię, chciałam naddrapać jedną i drugą, ale H I X. Ho, ho, ho. Tak to se można drapać, kochani. Dycha. Nagle stuwa.
W K. Teraz to już wiecie. Teraz to już mi lotto. To, co wyjdzie, to wyjdzie. No, słuchajcie, miałam nosa do tej krzyżowej. No, miałam nosa. No, trzydziesty dziewiąty numer. A S. Asystent tu chyba śpi i nie wie, co się stało. Asystent, wiesz, co się stało?
Mm-mm.
Stówę walnęłam krzyżówce.
No.
Tej za piątkę.
No.
No. Ładnie. Zobaczymy. Może sobie dołożę do jakiegoś, do jakiejś paczki. No. Naprawdę powiem Wam, jak na to ostatnie moje pustaki, taki strzał C U. No, powiem Wam, aż, aż mi gorąco. Tak to se można zdrapać. Aż się nie mogłam, kochani, z tych emocji doliczyć ile. No bo to się nie zdarza często. B O O O B I nów. Mamy oko. To jest mój rekord w tej krzyżówce. Ja najwięcej tam poza kanałem chyba miałam dwie dychy. Prawda, Grzesiu? Dwie, dwie dychy chyba. Nie miałam jakoś tam. Stówy na pewno nie miałam w tej krzyżówce. W tych, w tych za stu, w tych za trzydzieści miałam, w tej za dyszce miałam. Ale w tej nie spodziewałam się, że trzepnę stówę. J, M, M, M i jest moc. J, M, M, Dobra. A, U było. To tu. Dobra. D, R, R, D jest duma, drugi wyraz. To było A. Niewydrapane T A. Sorry, że nie widzicie. Ale ja dzisiaj już chyba, chyba z tej emocji, słuchajcie. Już emocją. No. Bo się nie spodziewałam. Nie spodziewałam się, że wpadnie mi tak fajnie. G, G, T, T, T. Jeszcze tu. Tu. T, G, B było. To tu jest bo. To jest boa, moc. I nie wiem, co dalej. Hm. Tu są dwa wyrazy i tu są dwa wyrazy. Jest oko, oko i duma. Y i L. Tu L. L. No i Y. L. Ale N nie było. Y i nie było. P jak Piotr. Nie było. Z nie było. Czyli tu jest tak moc i boa. No to co? Co było? Pustak tu jest. Tu jest pustak. D. D, G, ale kochani, pustak pustakiem.
Ale zobaczcie, jest moja perełka. Więc na dziesięć złotych włożone w odcinek ja mam stówę. Będę się tą stówą uchwalić. siedem, siedem słów to jest stuwa. Jezu, no stuwa, no jest jeden, drugi, trzeci, czwarty wyraz, piąty, szósty, siódmy. Siedem wyrazów, kochani. Życzę Wam tylko takich krzyżówek i takich emocji. Sorry za zamieszanie i sorry, że tam ta jedna była naddrapana, <laughs> druga nie, ale po prostu jakoś tak, jak już odkryłam jedną kontrolną, drugą naddrapałam i przykryłam, bo wiedziałam, że coś grubszego chyba tu się kryje. To od razu włączyłam nagrywanie. Życzę Wam takich wysokich wygranych, takich zdrapeczkach, gdzie pomnożycie sobie dwukrot-, dwudziestokrotność zdrapki. No i proszę o łapeczki, subiki i miłe komentarze. Ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!